Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak ulepić lwiątko z bajki Disneya. I będzie to córka Simby, czyli Kiara. Potrzebne kolory, jak i narzędzia, które używam, znajdziecie w opisie pod filmem. I zaczynam od ciemniejszego pomarańczowego. Rozdzielam go sobie na trzy części, takie mniej więcej podobnej wielkości. Jedną część sobie zostawiam i formujemy do uzyskania takiego kształtu. Następnie biorę jaśniejszą, odrywam sobie mały kawałek, robię z niego kluseczkę, który rozpłaszczam w palcach, tak żeby była mniej więcej taka łezka, i naklejam ją z przodu. Pociągłymi ruchami zakrywam dół. Następnie biorę kopytko i lekko ten pomarańczowy sobie nacinam do uzyskania takich właśnie linii. Ponownie biorę tą ciemniejszą, rozdzielam ją sobie na cztery i robię kuleczki z nich. Następnie biorę i takim ruchem robię pierwszą łapkę. Następnie spłaszczam tą część. Z drugą kuleczką robię tak samo. Te części lekko sobie spłaszczam. Następnie biorę jaśniejszy kolor, odrywam sobie gdzieś taki kawałek, z którego znowu odrywam mniejszą i naklejam ją na samą końcówkę naszej łapki. Po naklejeniu biorę kopytko i przecinam je. Teraz biorę kolejną ciemniejszą kuleczkę I przyklejam. Biorę jaśniejszy i po raz kolejny przecinam. I ostatnią łapkę przykleiłam w taki sposób. Z ostatniej kuleczki, która została, robimy ogon. Biorę brązową kuleczkę, przedzieram ją sobie na kilka mniejszych kawałków i łączę ze sobą. I mój tułów jest gotowy. Teraz zrobimy głowę. Biorę po raz kolejny ciemniejszy kawałek. Następnie wygładzam w taki sposób, aby nam się wszystko ładnie pokryło. Tak wygląda z dwoma policzkami. Następnie biorę i odcinam czubek. On nam nie będzie potrzebny. Odrywam gdzieś taki kawałek z jaśniejszej plasteliny, formuję na kuleczkę i przyklejam tutaj. Biorę znowu ciemniejszy kawałek, formuję na kluseczkę, spłaszczam w palcach i przyklejam w tym miejscu. Znowu wyrównując w taki sposób, aby nie było nam widać łączenia. Teraz zrobię nos z bordowej kuleczki. Formuję na kluseczkę. Pomagam sobie kopytkiem i tak wygląda nos po naklejeniu. Biorę czarną kuleczkę, odrywam z niej malutki kawałek, z którego robię cienki pasek, który przyklejam pod nosem. I teraz zrobimy mu uśmiech również z czarnego.
I mój uśmiech jest już gotowy. Teraz biorę końcówkę pędzelka i tworzę zagłębienie z jednej i z drugiej strony. Po raz kolejny biorę i odrywam kawałek i przyklejam tutaj. Następnie rozpłaszczamy. Kolejny kawałek przyklejam na dole. Lekko mogę go zagiąć. Jeśli już przykleiliśmy, to po raz kolejny robimy zagłębienie. Pamiętajcie o tym, żeby lekko tutaj Wam te dwa wystawały, tak aby wydawało się to trójkątne. Z drugim robię tak samo. I tak wyglądają oba wgłębienia. Teraz biorę czarny, mały kawałek, przepoławiam na pół, robię kuleczki, spłaszczam i naklejam do środka. Po raz kolejny biorę końcówkę pędzelka i delikatnie spłaszczam w taki sposób, aby wcześniejsza warstwa była widoczna. Teraz biorę żółtą, odrywam sobie gdzieś taki kawałek. To będą oczy i staram się je uformować w taki sposób, aby tylko kawałki czarnego wystawały. Następnie biorę czekoladową kuleczkę, ponownie odrywam mały kawałek i naklejam na żółty. Tak wygląda po naklejeniu. Następnie biorę czarną kuleczkę i naklejam na brązową. I teraz używam białej, aby nakleić kropeczkę na czarną. Następnie biorę ciemny brązowy, taki sam jaki używałam do ogona i zrobię z niego brwi. I tak wygląda po naklejeniu brwi. Teraz przyklejamy naszą głowę do tułowia. Moja głowa, jak widzicie, jest już naklejona. Ostatnie, co robimy, to uszy. I uszy robię po raz kolejny tego koloru i z takiego brudnego beżu. Urwam sobie dwa kawałki. Biorę po raz kolejny końcówkę I robię nią wgłębienia i daję do środka. Wyrównuję sobie palcami. Następnie łączę, biorę wykałaczkę i robię drobne nacięcia i przyklejam. Oczywiście i moja lwica jest już gotowa. Tak prezentuje się ona z przodu, tak z boku, tyłu. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia.